Jeżeli potrzebujecie jakby dowiedzieć się, co to za zwierzę autosabotaż, odsyłam do poprzedniego warsztatu. W tym będziemy zajmować się stricte śledzeniem programów, które niszczą nasze marzenia, co blokuje nasze marzenia i jak do tego dojść, jak to poznać, co to może być. I mówiąc marzenia, nie mam na myśli tylko jakieś po prostu takie wydumane coś, tylko marzenia, cele, tak? Co nas blokuje przed rozwojem, przed osiąganiem naszego pełnego potencjału. Dopóki nieświadomego nie uczynisz świadomym, rządzi to twoim życiem, a ty nazywasz to losem. Carl Gustav Jung. I tak naprawdę jedyny sposób na to, żeby mieć większe panowanie nad swoim losem, to nieświadome uczynić świadomym. Ale o tym właśnie dzisiaj. Więc powiem Wam, jak to wygląda z pogranicza magii, natura programów autosabotażowych. Chyba od razu po prostu zaczynamy od chwycenia byka za jądra. Więc kiedy dziecko się rodzi, słuchajcie, na świat, na świat przychodzi dziecię, to ach, oczywiście na poziomie duszy dziecko ma pewien zapis informacji o tym, kim ono jest. Co oznacza, że na przykład w duszy są zapisane wasze talenty. Kiedy w życiu przejawiacie pewne zdolności, pewne umiejętności, czasem bez treningu, to jest to najprawdopodobniej oznaka tego, że w poprzednich życiach a, wiele razy żeście to przetrenowali i macie już tego typu wiedzę. Więc w duszy są zapisane wasze talenty, wasze możliwości, a przez to jakby jest nacechowane to, czego wam potrzeba i co jest dla was dobrem, a co jest dla was złem. Ja to wiele razy na webinarach opowiadałam, ale jeszcze raz to doprecyzuję. Według wiedzy tantrycznej dobro to jest to, co sprawia, że twoja dusza wzrasta, że wzrasta od tego twój potencjał energetyczny, rozwijasz się.
Zło to jest to, co hamuje rozwój twojej duszy albo sprawia, że twoja dusza się ogranicza albo zwija, dewoluuje. Masz mniejszy potencjał energetyczny. I według tej tak rozumianego dobra i zła, dusza ma pewne potrzeby, które jakby mogą ją rozwinąć albo zwinąć, zahamować. I to jest na poziomie duszy. Ale kiedy dziecko się rodzi, to na poziomie mentalnym swojego umysłu ono jest czystą kartką. Tabula rasa. I popatrzcie na taką scenę, że kiedy dziecko rośnie, to praktycznie każdy ma w sobie taką wewnętrzną potrzebę, czy to jest członek rodziny, czy to nie jest członek rodziny, każdy ma w sobie taką potrzebę, żeby jakby mówić dziecku, jak jest. Żeby w tym tabula rasa, na tej czystej kartce zapisać swój program, odcisnąć swoje piętno. Oczywiście rodzice najmocniej chcą włożyć jakby swój program, swoje piętno i uczyć dziecka, jak jest, ale prawie każdy, tak czy ciocia, czy babcia, czy obcy ludzie, tak chcą tak włożyć trzy grosze. W wiedzy magicznej takie zachowanie, takie działanie nazywa się wkładką. I wkładka... Mm, dobra, pójdę o krok dalej. Wyjaśnię Wam teraz, drogie dziadki, jak w ogóle działa magia. Cała magia, cała, cała. Bo kiedy jest rzucane zaklęcie, nawet technicznie Wam powiem, jak to jest. Najczęściej dzieje się to, jakby wejście w system jest przez czakrę gardła i cała magia, jakakolwiek klątwa, urok, złe oko, <clears throat> ta wkładka zadziała tylko wtedy, kiedy osoba, ktoś wewnętrznie się z treścią zgodzi. Cała magia, każde zaklęcie, każde złe oko, każda klątwa, każdy czar, urok zadziała tylko wtedy, Kiedy na jakimś poziomie osoba wewnętrznie się na to zgodzi. Właśnie dlatego, kiedy um, konkwistadorzy podbijali Amerykę Południową, czarownicy indiańscy rzucali na nich najpotężniejsze czary, a to nie działało. Dlatego, że nie, że czary były nieskuteczne, nie, że czarownicy byli jakimiś bałwanami udającymi, że mają moc, a tak naprawdę nie mają. Nieprawda. To tylko dlatego, że wspólna płaszczyzna wierzeń, przekonań nie istniała do tego, żeby ten czar mógł zadziałać. Czar działa i działa mocno, ale dopiero wtedy, kiedy jakby to człowiek uwierzy w to. I tak się dzieje, to nie, że to musi być jakiś no, czar, to jest właśnie z tym programem, który inni ludzie wkładają tobie. I ty w środku się zgadzasz w jakiś sposób. I z małym dzieckiem jest tak, że do piątego, szóstego roku życia u dziecka nie są wykształcone struktury osobowości, struktury ja. I w związku z tym nie ma filtra jaźni osobowości, który by mógł sprawić, że ja się z tym programem nie zgadzam, z tym, co mówią mi inni. I każda wkładka od rodziców, dziadków, ciotek, nauczycieli, koleżanek, która wchodzi do systemu, automatycznie dziecko jakby się z tym zgadza, bo nie ma filtru, żeby powiedzieć nie, przyjmuje to, że to jest tak, że taki jest świat, tak wygląda świat. I teraz na czym polega jakby ta warstwa magiczna? Bo na razie to jest po prostu przyjmowanie przekonań, ta warstwa psychologiczna, że na, e, e, przyjąłem czyjeś, czyjeś przekonanie i się z tym zgadzam. Warstwa magiczna jest zawarta na poziomie energii. I z programem wkładki, czy on jest od nauczyciela, czy od rodzica, jest związana pewna transakcja energetyczna. I ta transakcja energetyczna polega na tym, że za każdym razem, kiedy te dziecko uwierzy, uwierzywszy w program wkładki, zacznie działać zgodnie z nim, i to jest naprawdę bardzo ważne do dalszego zrozumienia programów autosabotażowych, bo sporo naszego autosabotażu w życiu idzie właśnie z tych wkładek. A za każdym razem, kiedy odtwarzany jest ten program i zachowujemy się zgodnie z nim, czyli jakby hołdujemy temu przekonaniu i postępujemy, wybieramy zgodnie z tym przekonaniem, to część energii, która wtedy w nas się tworzy, idzie do autora wkładki, idzie do twojego nauczyciela. Tak, mówię to świadomie, kiedy ja w tym momencie podaję ci pewną wiedzę. Idzie to do twojego nauczyciela, idzie to do twoich rodziców, idzie to do wszystkich, którzy program ci włożyli i ty wykonujesz ten program i w niego wierzysz. I ponieważ tak się dzieje, że jest przekazywana ta energia, to tak mocno ludzi korci, żeby w maleńkie ciałko mentalne dopiero co narodzonego człowieka i potem rosnącego dziecka nawkładać na maksa swoich własnych przekonań, swoich własnych programów, które nie zawsze są zgodne z dobrem tego dziecka. Mimo że to będzie wyglądać troszeczkę na off-topic, to żebyście jeszcze lepiej to zrozumieli, to muszę Wam powiedzieć o czymś, co się nazywa programy karmy. O trzech różnych rodzajach karmy. A, i nie, że karmy w sensie jakby mm, naszych obciążeń, tylko e, naszych uwarunkowań, według których bardziej powinniśmy żyć, żeby być szczęśliwymi. I jeżeli nie żyjemy według tych uwarunkowań, to nasze życie jest pełne autosabotażu i nie żyjemy szczęśliwie. Dobra, może tak zbiorę myśli, ee, pokazując Wam cały obraz, o co mi dotąd chodziło. Kiedy dusza przychodzi na świat i ma te swoje uwarunkowania i talenty i swoje potrzeby, które sprawiają, że określone rzeczy są dla niej dobre, a określone rzeczy są dla niej złe, to jeżeli rodzice i inni ludzie bez opamiętania będą wkładać w tą duszę swoje programy, bez sprawdzania, czy to jest dobre dla tej duszy, ostatecznie zamieni się to w jeden wielki mechanizm autosabotażowy i taki człowiek, który a, będzie żył według wkładek, a nie według rdzenia swojej duszy, Będzie, no będzie jednym wielkim autosabotażem, będzie, będzie żył wbrew sobie, walcząc ze swoją naturą. Będzie jakby na wojnie ze sobą, a nie będzie wiedział, że, że jest na wojnie i ze sobą walczy. Mamy jakby, no, jesteśmy miksami e, tych trzech, ale mamy jakby większe tendencje do posiadania jednego określonego rodzaju karmy. I to może być karma fizyczna, karma emocjonalna i karma mentalna. I to są jakby takie predyspozycje, potrzeby duszy do rozwoju na dane życie. Karma fizyczna to jest taka potrzeba duszy, że ty, żeby normalnie funkcjonować, potrzebujesz dużo się ruszać. Podam Wam przykład. I to dokładnie przykład z tej książki Władza, <clears throat> Władza nad losem. Że jeżeli osoba, która ma fizyczną karmę, fizyczny rodzaj karmy, zaczyna żyć um, według innych rodzajów karmy, um, jej zdrowie, ogólne poczucie szczęścia w życiu uh, i no, tak jak życie idzie, zaczyna być coraz gorsze. I tutaj Lewszunow podał przykład sportowca, który przed emeryturą został mianowany prezesem klubu i został, dostał e, pracę przy biurku, dostał prywatnego kierowcę e, i sekretarkę. I w momencie, kiedy jakby przestał tak się wyżywać fizycznie i zaczął żyć w komfortowy sposób, natychmiast zaczął chorować i, i stał się bardzo, bardzo nieszczęśliwym człowiekiem. De facto sporo takich rzeczy się e, e, zadziewa w momencie, kiedy ktoś był bardzo aktywny zawodowo. I, e, może i miał fizyczny rodzaj karmy, ale że był aktywny zawodowo, a potem przeszedł na emeryturę. Nagle jakby sens życia się kończy. Dwa rodzaje inne jeszcze karmy. Karma emocjonalna i karma mentalna. W przypadku karmy emocjonalnej to mm, bardziej kobiety są mm, pretendowane do posiadania tego rodzaju karmy. A w przypadku karmy emocjonalnej ty, żeby coś przerobić, potrzebujesz, znaczy przerobić, żeby e, no coś przetrawić w środku, <laughs> przeżyć stresową sytuację, potrzebujesz się wygadać. E, ci z fizyczną karmą potrzebują się poruszać, przepalić to fizycznie, pobiegać na przykład, nerwy potrzebują, a ci z emocjonalną karmą potrzebują przegadać. Ci z mentalnym rodzajem karmy potrzebują wszystko przemyśleć.
I teraz wyobraźcie sobie, że mamy sytuację, w której mama ma emocjonalny rodzaj karmy, tata ma fizyczny rodzaj karmy, a rodzi im się córeczka z mentalnym rodzajem karmy. I mama zachęca dziecko do tego, żeby no weź opowiedz mi wszystko. A tata mówi, nie ma to, jak dobrze się weźmiesz za robotę, tak pójdziesz, pobiegasz, potrenujesz, od razu wszystko ci przejdzie. Jakiekolwiek próby narzucania swoich rozwiązań ze swoich poziomów karmy przez rodziców w stosunku do dziecka będą wywoływać poczucie nieszczęścia, nieadekwatności, a na poziomie energetycznym w momencie, kiedy żyjesz niezgodnie ze swoim poziomem karmy, tylko we, na, na, ze swoim rodzajem karmy, tylko właśnie według tych wrzutek, wkładek magicznych, um, to no, na poziomie życia życie zaczyna um, stawać oporem, tworzyć nieszczęścia. Więc z tego pierwszy wniosek, bo już Wam powiedziałam, według Junga, nieświadome uczynić świadomym. Jest pierwszy wniosek, żeby dobrze pracować z mechanizmami autosabotażowymi, należy bardzo, ale to bardzo dobrze poznać siebie. Kim ja jestem. Mimo że wydaje nam się, że my żyjemy świadomie, to większość, większość czasu, którym my jakby żyjemy, <laughs> żyjemy, mm, działamy z automatu, działamy tak półświadomie. I wtedy te, <clears throat> nawet tak ładnie zapisałam w notatkach, i że bardzo często nasze nieświadome motywy przezwyciężają nasze świadome decyzje, zwłaszcza w sprawach najwyższej wagi. Też e, w tej książce Władza nad losem Lewszunow podaje taki przykład mężczyzny, który zadał sobie to pytanie w trakcie jazdy samochodem. I zapytał siebie, co ja teraz robię? Jadę na spotkanie. Ale gdzie jadę? Jadę spotkać się ze swoją kochanką. Ale dlaczego jadę spotkać się ze swoją kochanką? I w momencie, kiedy zadał sobie to pytanie i jakby obudził się z programu, dopóki nieświadomego nie uczynisz świadomym, a kiedy nieświadomy uczynisz świadomym, a to pytanie, co ja teraz robię i po co to robię, czyni nieświadome świadomym. Kiedy zadajesz sobie to pytanie, łapiesz program, to on sobie zdał sprawę, że ej, przecież ja kocham swoją żonę i tak naprawdę nie wiem, po co jadę na spotkanie z tą dziewczyną, Ale zdał sobie sprawę, że przecież oto wszyscy moi przyjaciele, wszyscy moi znajomi wyznają przekonanie, że człowiek sukcesu to jest taki człowiek, który ma super dom, firmę, samochód i kochankę. Żonę, rodzinę i kochankę. I zdał sobie sprawę, że on tak naprawdę nie realizuje tego, co miałoby jego uczynić naprawdę szczęśliwym, tylko nieświadomie, skoro ma e, rodzinę, skoro ma dom, skoro ma samochód, skoro sukces w pracy, to musi być kolejne, kolejny krok. Wrzutka. Wrzutka od innych, żeby mm, magicznie przekazać a, część energii, kiedy wykonujesz, realizujesz program. Wrzutka, która ma gdzieś tak naprawdę, czy to jest dobre dla twojej duszy, czy to nie jest dobre dla twojej duszy. Większość, większość rzeczy związanych z mechanizmami autosabotażowania naszych marzeń jest właśnie związana z tymi wrzutkami, że my myślimy, że coś jest naszym marzeniem, że właśnie no, tego chcemy, że to jest to, czego chcieliśmy, a to jest wrzutka, program od innych, który wcale nie służy najwyższemu dobru naszej duszy.